Hello, hello, hello. Jesteśmy w miejscowości Komarno i zaczynamy wejście pod... Jesteśmy w Górach Kaczawskich. I po co my wchodzimy?
Pod Skopiec i pod Baraniec.
Wchodzimy na Skopiec i na Baraniec.
Folwarczna Maślak. Korona Kaczawska, nie?
No. No. Rozpoczęło się w końcu podejście, bo szliśmy po płaskim. Więc jest drobna szansa, że jednak trochę pod górę będziemy szli.
Zostaliśmy jawnie oszukani przez naturę. Miało być słońce.
No właśnie. Pierwszy szczyt zdobyty.
Stań, to ci zdjęcie zrobię.
Żeby najpierw to nagrał. Mamy folwarczną. I co to jest od razu maślak?
No.
Jedno przy drugim?
A nawet różnicy wzniesień nie ma.
Jezus. No, zeszliśmy z folwarcznej i z maślaka. Idziemy. Na co my idziemy? Znowu, znowu zapomniałem. Idziemy na Skopiec. Skopiec i Baraniec, tak? Zajęło, wejście nam zajęło piętnaście minut, czy nawet mniej. Na tą górę można wbiec, tak naprawdę. Ale tam mamy za to fajne widoczki. Wdrapujemy się na Skopiec. Czy ciężko powiedzieć, że to jest wdrapywanie, bo to jest taki marsz pod górę. Tu afera. Afera na szlaku.
To jest to?
Nie. To jest rozdroże, panie.
A, a, okej. Okay. I doszliśmy do Skopca, który liczy się
Podwójnie.
do Korony Gór Polski. I mamy tu nawet jakieś skałki u góry. Szok i niedowierzanie.
Niedowierzanie.
Jak się czujesz?
O, padnięty.
Masakra.
Strasznie padnięty jestem.
Masakra. Doszliśmy do punktu widokowego, bo z samej góry widać zero. Spadaj, mucho. Idziemy teraz na Baraniec. No i to tak naprawdę będzie ostatnia górka na dzisiejszy dzień. Jeszcze musimy podjechać do, do sklepu, żeby nam podbili, żeby nam dali pieczątki, bo tylko na e, jednej gór, górce były pieczątki, a na pozostałe musimy podjechać do jakiegoś sklepu. I mamy
Komplet.
komplet, mamy Baraniec. Widoki zacne.
Ale widzę, że już komuś przeszkadzało, bo jeszcze była jedna tabliczka. Wywalnąłeś z diademu, panie.
No, kończymy na dziś przygodę z górami Kaczawskimi. Trzy szczyty zrobione do diademu Gór Polski, jeden do Korony Gór Polski. Pogoda całkiem fajna. Ani zimno, ani ciepło. Czyli w sam raz. I mega super ptaki tu ćwierkają, więc... więc...